Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci. List, proszę cioci. List, proszę cioci. Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu. Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz hmm, po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynia była czerwona, a koperta, no taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź, i ulica z numerem. Pamiętam wszystko, że znaczek był z Belwederem. A jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki i jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, Taki wysoki, że kiedy wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do, do skrzynki. Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci nie dałam żadnego listu do wrzucenia.